Ludzie, którzy lubią sztukę, wybierają się do Paryża, a dokładniej do Luwru. My kochamy magię, dlatego zabieramy was dzisiaj do Ministerstwa Magii, a dokładniej do studia Warner Bros. Harry Potter niedaleko Londynu. Zaczynamy!
Czeka na was dużo ciekawostek, o których na pewno nie mieliście pojęcia. Dam wam znać, ile to wszystko kosztowało, gdzie można kupić bilety i ile czasu należy sobie zarezerwować na takie zwiedzanie. A będzie co oglądać, bo w filmie zobaczycie ogromną makietę Hogwartu, bank Gringotta, ulicę Pokątną i jeszcze więcej. Jeśli ten film jest dla ciebie interesujący, to koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Lecimy! Naszą wycieczkę zaczęliśmy od przejazdu kultowym londyńskim double-deckerem. Autobus dosłownie cały oklejony był naklejkami z Harry'ego Pottera, a na jego pokładzie każdy miał do dyspozycji swój własny dotykowy ekran z pokaźną kolekcją filmów z uniwersum. No dobra, niektórzy woleli grać we Fruit Ninja. Swoją drogą, czy ten autobus nie przypomina wam trochę Błędnego Rycerza z Więźnia Azkabanu? Niby brakuje jednego piętra, ale to nie jest nic, co polskie pracowite rączki nie zrobiłyby za odpowiednią ilość pitosu. Budda, nie masz jeszcze takiego projektu na koncie i nie wiem, czy ktokolwiek na tej planecie ma. Oznaczajcie Kamila w komentarzach, a może i my, Polacy, będziemy mieli nasz trzypiętrowy magiczny autobus. Lecimy dalej. Na miejscu okazało się, że obiekt jest przeogromny. Serio, coś jak Ikea dla fanów Harry'ego Pottera. Można tam dosłownie przepaść. W końcu jest to jedno z największych muzeów filmowych na świecie i zajmuje powierzchnię ponad czternastu tysięcy metrów kwadratowych. Wewnątrz studia znajduje się nawet replika peronu dziewięć i trzy czwarte, na którym można znaleźć słynny pociąg do Hogwartu. Ale, ale, wszystko po kolei. Na miejscu przywitała nas przemiła obsługa.
Enjoy.
Thank you.
Thank you so much.
I to, co zobaczyliśmy wewnątrz, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Serio. Ogromny smok z ostatniej części, który chronił bank Gringotta. No trzeba im przyznać, że mają rozmach i żeby tego było mało, to dookoła nas biegały jeszcze dzieciaki w klimatycznych strojach, przy suficie wesoło lewitowały świece, no i oczywiście nie zabrakło kawiarenki z magicznymi łakociami i przepyszną kawą. Ale do rzeczy. Na początek przypomnieliśmy sobie cały storyline, zobaczyliśmy stare buty Harry'ego, jak mieszkał pod schodami i wszystkie plakaty kinowe filmów. Ale to, co było za kolejnymi drzwiami, no to było po prostu coś absolutnie fantastycznego. Naprawdę nie mam serca wam tego zabierać. Jeśli faktycznie kiedyś zdecydujecie się odwiedzić to miejsce, to będzie dla was naprawdę super niespodzianka.
We'd like to welcome you to the Warner Brothers Studio Tour London.
Zdradzę tylko, że sporo działo się na ekranach. I nie powiem ani słowa więcej, więcej.
Kolejne wrota kryły za sobą wielką salę. Replika jest tak realistyczna, że wydaje się, jakbyśmy sami trafili do Hogwartu. Została odtworzona w skali jeden do jednego i jest jednym z najbardziej imponujących wnętrz z całej serii. Każdy stół jest ozdobiony kolorami i symbolami reprezentującymi określony dom. Ma długość ponad pięćdziesiąt metrów i może pomieścić setki osób. W tym miejscu tiara przydziału zdecydowała się, że Harry trafi do Gryffindoru, a Fred i George puścili fajerwerki. A skoro o fajerwerkach mowa, to oczywiście nie obyło się bez pokazu efektów specjalnych. Kostiumy również odgrywają ogromną rolę, dlatego tutaj, dla przykładu, autentyczny strój Dumbledora czy stylizacja profesor Umbridge. Jej stroje zawsze były pełne pastelowych kolorów, takich jak różowy, fioletowy i brzoskwiniowy. Było tam też sporo peruek. No serio, było dużo peruek.
W sensie peruk, bo właśnie dowiedziałem się, jak to się odmienia.
No, jeszcze więcej peruek.
No.
A jeśli kiedykolwiek zastanawialiście się, jakim cudem te schody lewitują, to już macie na to odpowiedź. Green screen i do przodu.
Wow!
Ta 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 ta, przed państwem autentyczna peleryna niewidka. Generalnie wydaje mi się, że w tamtych latach bardzo często korzystano z dobrodziejstw green screena. Ale do tego przejdziemy jeszcze w późniejszej części filmu, bo teraz nadszedł czas, aby pozwiedzać gabinet nikogo innego jak samego Dumbledora. Mówiłem wam, że wrócimy do tematu green screena? No to nie kłamałem, bo poza takimi aktywnościami jak łapanie miotły na zawołanie, możliwa jest też jeszcze większa interakcja i nawet lot na samej miotle na tle green screena. Niestety nie pozwalali tam nagrywać, więc wyobraźcie sobie, że siadacie na miotle i w czasie rzeczywistym widzicie się na ekranie, jak przelatujecie nad miastem. Fajna sprawa, tym bardziej, że później zdjęcia czy nagrania można było kupić za bodajże siedemdziesiąt złotych i zostajecie z taką pamiątką na lata. Nawet jak nie chcecie kupować samych zdjęć. Czy wiedzieliście, że podczas produkcji filmów Harry'ego Pottera wykorzystano ponad dwa i pół miliona litrów farby? W całej serii Harry Potter wykorzystano ponad pięć tysięcy różnych rekwizytów i aż tysiąc dwieście par okularów. I aż dziwię się, że Ray-Ban nie chciał się tutaj promować. Liczby są serio imponujące. A wiecie, co jest jeszcze imponujące? Pociąg, którym Harry przybył do Hogwartu. Możecie go teraz zobaczyć na własne oczy. Mało tego, wy możecie do niego nawet wsiąść. Witamy na peronie dziewięć i trzy czwarte, który ukryty jest pomiędzy dziewiątym i dziesiątym peronem na londyńskim dworcu King's Cross. Chociaż dla Mugoli, czyli osób nieposiadających zdolności magicznych, wydaje się to niemożliwe, dla czarodziejów jest to prawdziwe przejście do magicznego świata. Dajcie znać w komentarzu, czy kiedykolwiek wyobrażaliście sobie siebie samych jadących pociągiem do Hogwartu.
No proszę was, kto tego nie robił za dzieciaka? Na peronie można też nabyć kilka pamiątek, a wybór jest naprawdę spory, bo poza ubraniami, figurkami, breloczkami można też tutaj znaleźć przepiękne repliki różdżek.
A wiecie, kto jeszcze oferuje szeroki wybór? Firma Artlist, która jest sponsorem dzisiejszego odcinka i to właśnie stamtąd pochodzi cała muzyka użyta w tym filmie. Ale jak to działa? Wyobraź sobie, że potrzebujesz muzyki, która idealnie podkreśli emocje w twoim filmie. Nie ma problemu. Artlist ma w swojej bazie tysiące utworów, które możesz przeglądać piosenka po piosence. O, godzinami. Nie, to wcale tak nie działa, bo jest zdecydowanie prościej. Dzięki Artlistowi będziesz mógł wybrać gatunek muzyczny, który cię interesuje, tempo utworu, a nawet instrumenty użyte w takim utworze. A w mgnieniu oka Artlist zaprezentuje ci swoje własne propozycje. Mało tego, będziesz mógł skorzystać nawet z gotowych kolekcji, na przykład tej inspirowanej muzyką z Harry'ego Pottera. Gdy znajdziesz już swoją wymarzoną piosenkę, to będziesz mógł ją pobrać jednym kliknięciem i użyć bez żadnych ograniczeń w swoim filmie. Mają tam też masę przydatnych efektów dźwiękowych, takich jak podmuchy, uderzenia czy pierdy. Różne rodzaje pierdów, no serio, mają tego sporo. Ale Artlist to nie tylko muzyka, bo w planie Artlist Max znajdziecie również przydatne wtyczki do montażu oraz naprawdę wysokiej jakości ujęcia stokowe przygotowane przez prawdziwych filmowców. Ty też nie masz nic do stracenia, ponieważ jest plan próbny, z którego możesz skorzystać zupełnie za darmo, a po kliknięciu w mój specjalny link pod filmem dostaniesz od Artlista dwa miesiące gratis po zakupie subskrypcji. Brzmi naprawdę dobrze.
Na uwagę zasługuje również Zakazany Las i to, jak pieczołowicie został oddany jego klimat. Naprawdę zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Jest to miejsce, które zdecydowanie wprowadza dodatkową warstwę napięcia i emocji do świata Harry'ego. Zakazany Las był miejscem wielu ważnych wydarzeń w serii, w tym między innymi spotkań Harry'ego z Lordem Voldemortem. Chociaż nie jest on przedstawiony w pełnej skali, to obecność stworzeń związanych z nim tworzy autentyczną atmosferę i przywołuje masę wspomnień. Później, na przełamanie ciężkiego klimatu, można zrobić sobie małą przerwę i zamówić piwo kremowe lub po prostu coś zjeść. Oczywiście piwo nie jest prawdziwym piwem i nie posiada w składzie alkoholu, jest czymś bardziej w stylu atrakcji dla dzieci. Na zewnątrz stał autentyczny trzypiętrowy błędny rycerz. Można było nawet sobie zatrąbić. Fajny smaczek i naprawdę niesamowity widok. Zobaczcie, jaką słoneczną pogodę trafiliśmy w tym dniu. No i jak nie oznaczyliście Buddy, to zróbcie to teraz. Kamil, naprawdę musicie zbudować autobus. Myśleliście kiedykolwiek o zwiedzaniu autentycznego domu Harry'ego? Jak mieszkał jeszcze z rodziną Dursleyów? Nie ma problemu, skupcie się na tym, co widzicie na ekranie, a ja posłużę się cytatem z książki. Państwo Dursleyowie spod numeru czwartego przy Privet Drive mogli z dumą twierdzić, że są całkowicie normalni. Chwała Bogu, byli ostatnimi ludźmi, których można było posądzić o udział w czymś dziwnym lub tajemniczym, bo po prostu nie wierzyli w takie bzdury.
No i tym wesołym akcentem przechodzimy do Zgredka, bo jakby nie mogło być Zgredka w filmie o Harrym Potterze. No spójrzcie na niego, czy te oczy mogą kłamać? Zaraz po tym wybraliśmy się na zajęcia z botaniki i to był chyba najśmieszniejszy punkt wycieczki. Zresztą sami posłuchajcie, co mam na myśli. Mandragory! To było po prostu świetne. Legenda głosi, że mandragora to pierwowzór człowieka. Wierzono, że Bóg, mając zamiar stworzyć człowieka, najpierw stworzył roślinę, którą uznał za zbyt nieudaną i ostatecznie zmienił zdanie. I według legendy roślina została wyrzucona z raju, a wtedy płacząc i jęcząc schowała się pod ziemią. No, taka ciekawostka. Na zewnątrz znalazł się jeszcze latający Fort Anglia. Oczywiście nie mogłem sobie odpuścić przejażdżki, bo jakżeby inaczej. Wchodząc ponownie do budynku, zobaczyliśmy bardziej techniczną część studia. Pomieszczenie jest zaprojektowane w specjalny sposób, aby zapewnić odpowiednie warunki konserwacji strojów oraz masek. Odpowiednie oświetlenie, kontrola temperatury i wilgotność. To wszystko, aby zachować je w jak najlepszym stanie. Tutaj obsługa też była mega miła i poopowiadała nam o wszystkim. Zobaczyliśmy nie tylko repliki, ale też oryginalne stroje noszone przez aktorów w filmach. Dodatkową atrakcją była możliwość wcielenia się w postać Zgredka. To wszystko zasługa technologii ruchowej. Niestety na nas Zgredek chyba się obraził i tego dnia po prostu coś się zepsuło. Może nie miał humoru czy coś. Zobaczyliśmy cały proces tworzenia strojów. Czy wy rozumiecie, że każdy pojedynczy włos musiał być przyszyty do tej głowy oddzielnie?
One by one. And then we come to the eyebrow.
Nawet nie chcę pytać, ile czasu to zajęło, a każdy z nas ma na głowie średnio sto dwadzieścia tysięcy włosów. Później było jeszcze lepiej i to ta część filmu, na którą wszyscy czekali. Bank Gringotta. Podczas kręcenia filmu do stworzenia wrażenia niekończących się korytarzy w banku użyto luster. Zostały umieszczone tak, aby stworzyć iluzję nieskończoności i dodawać bankowi dodatkowego mistycznego charakteru. Ale wiecie co? To miejsce robi tak ogromne wrażenie, że żadne lustra nie były tam potrzebne. Jeśli do tej pory myśleliście, że jesteście fajni i macie dużo do zaoferowania przez bogate wnętrze, to spójrzcie koniecznie na to, co znajduje się w skarbcu. Bank Gringotta słynie też z bezpieczeństwa, a co za tym idzie, dostępu do najbogatszych skarbców chronią autentyczne smoki. Myślicie, że ja żartuję? No to zobaczcie sami.
Oto ona w całej swojej okazałości. Makieta zamku Hogwart w skali jeden do dwudziestu czterech. Obecność tej olbrzymiej repliki sprawia, że stojąc tutaj naprawdę można poczuć się prawdziwym uczniem Hogwartu. Oprócz samego zamku na makiecie odtworzono także teren otaczający Hogwart, lasy, równiny, pagórki i wzgórza. A dzięki temu wydaje się, że cały magiczny świat istnieje naprawdę i jest dosłownie na wyciągnięcie naszej ręki. I aż chciałoby się przybić piątkę z Harrym lub Hermioną. Żeby osiągnąć tak niesamowity poziom szczegółów, makietę w studiu budowano bez przerwy przez kilkadziesiąt dni, a cały proces jej powstawania widzicie właśnie na ekranie. Ulica Pokątna, czyli jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc w serii. Znajduje się tutaj między innymi sklep Ollivandera, gdzie Harry kupił swoją pierwszą różdżkę, zaskakujący swoim asortymentem sklep Weasleyów. Można tutaj znaleźć nawet miotły do Quidditcha, nabyć swoją własną sowę, czy odwiedzić Madame Malkin i ubrać się niczym prawdziwy czarodziej. Ale, ale, to nie wszystko, bo na sam koniec został super sklep z gadżetami. Jak się możecie domyślać, można tutaj dosłownie przepaść.
Rodzi się.
Od dzisiaj słuchasz się mnie zawsze. Jesteś posłuszna.
Nie.
Ile to wszystko kosztowało, jak długo trwała taka wycieczka i jak się za to wszystko zabrać. My za nasze bilety zapłaciliśmy sto osiemdziesiąt funtów za osobę, czyli jakieś tysiąc złotych, ale spokojnie, bo można to zrobić dosłownie dwa razy taniej, tylko należy pamiętać o tym, żeby zarezerwować takie bilety z większym wyprzedzeniem. W opisie macie link do oficjalnej strony Warner Bros., gdzie można nabyć takie bilety i zazwyczaj są one w cenie stu dziewiętnastu funtów. Cena ta obejmuje przejazd z Londynu oraz powrót, ale trafiają też się super promocje, bo jak widzicie za dziewięćdziesiąt pięć funtów, czyli jakieś pięćset złotych, też da się takie bilety wyrwać, tylko należy pamiętać o tym, żeby zrobić to jakieś półtora, dwa miesiące przed planowanym wylotem. No, ale jak już nie macie wyboru i robicie to na ostatnią chwilę, tak jak my, to zawsze można kupić takie bileciki u resellerów, ale trzeba brać pod uwagę, że będą one droższe niż na oficjalnej stronie. Cała wycieczka z przejazdami zajmuje jakieś osiem godzin, z czego w studiu jesteście przez jakieś cztery i pół godziny i macie ten czas w stu procentach do swojej dyspozycji na zwiedzanie. Dlatego polecam wyjechać z rana, bo jak wrócicie jeszcze do Londynu, to będziecie mieli kolejną połowę dnia na kolejne fajne atrakcje i zwiedzanie samego Londynu. No i teraz mega ważna informacja dla wszystkich widzów kanału Demi Filmuje. Założyłem własnego Patronite'a, tak więc jeśli ten film Ci się podoba i chciałbyś oglądać jeszcze więcej tego typu materiałów, to zapraszam Cię do opisu. Przygotowałem dla Was coś naprawdę specjalnego. Każdy patron będzie doceniony i oczywiście w stu procentach mam świadomość, że są osoby o wiele bardziej potrzebujące
niż ja, tak więc nikogo do tego nie zmuszam, ale jeśli będziesz miał ochotę mnie troszkę wesprzeć, to link znajdziesz w opisie. I dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu. Ja jestem Demi Filmuje i do następnego. Cześć!